Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nie mogliśmy się spotkać tydzień temu. Z tego powodu ubolewam, nie da się ukryć. Ciągle warunki są jakie są. Musimy spotykać się przez Messengera, nie możemy się spotkać na żywo. Mam nadzieję, że to się wkrótce zmieni, że będę mógł Was zaprosić tutaj. Jak tylko pogoda się polepszy, zmienią się warunki i będziemy mogli twarzą w twarz rozmawiać, podzielić się. <clears throat> Normalnie do naszego dzielenia powinny być również konferencje. Ja 2 tygodnie temu starałem się co nieco powiedzieć, ponieważ w tym tygodniu nie za dużo będziemy mieć czasu. Przyznaję, że z powodu różnych tam zobowiązań będę mógł tylko z wami być godzinkę na grupce dzielenia, więc chciałbym teraz powiedzieć parę słów w temacie przede wszystkim grzechu, bo w tym tygodniu rozważaliśmy ten właśnie temat, tą kwestię grzechu, bycia grzesznikiem. <clears throat> Ale nie da się nie nawiązać do tego, co rozważaliśmy tydzień wcześniej, z czego nie mieliśmy okazji się jeszcze podzielić i też będziemy się dzielić. A mianowicie nie da się nie zacząć w ogóle jakiegokolwiek rozmawiania o Panu Bogu bez powiedzenia, kim Pan Bóg jest. Jest miłością, tak? Powtarzamy to, słyszymy to bardzo często w Kościele z ust naszych nawróconych znajomych. I ja mam to głębokie doświadczenie tego, że Pan Bóg jest miłością, bo w moim życiu tą swoją miłość bardzo mocno objawił. I chciałbym dzisiaj się podzielić swoim doświadczeniem. Doświadczeniem tego, że Pan Bóg kocha miłością ojca i matki. Wiem, że to może być problem dla wielu, bo nie każdy ma niestety dobry obraz, czy to ojca, czy mamy. Nasi ojcowie, nasze matki często nie są doskonałe.
Niektóre się starają, większość z nich wierzy, że bardzo się stara, niektórzy nie są w stanie podołać tej roli bycia rodzicem. A Pan Bóg jest właśnie kimś takim, kto łączy te dwie miłości. Tą silną, mocną rękę Ojca, pewną, na której można się oprzeć, zawierzyć, zaufać, i tą delikatną, czułą, pełną delikatności, miłości, ale też wierności takiej do końca miłość matki. Ale Pan Bóg mówi coś więcej. Czyż może niewiasta zapomnieć o swym dziecku, ta, która kocha syna swego łona? Ale nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o tobie, mówi. Nawet wtedy ja nie zapomnę o tobie. I co najpiękniejsze, to jest to, że Bóg kocha za darmo. Co to znaczy za darmo? To znaczy, że w żaden sposób nie możesz sobie zasłużyć na tą miłość. W żaden sposób. I co ciekawe, nie musisz tego robić. Nie musisz. On cię po prostu kocha. Tak jak najwspanialszy rodzic kocha dziecko nienarodzone, które niczym sobie jeszcze nie zasłużyło na tą miłość. Tak jak najwspanialsza matka kocha kogoś, kto siedzi w więzieniu, kto wiele rzeczy złych zrobił, a ona go nadal kocha. Także Pan Bóg kocha za darmo. I co więcej, kocha nie z powodu czegoś, nie z powodu tego, jacy jesteśmy, za darmo, ale kocha pomimo tego wszystkiego, jacy jesteśmy, pomimo tego wszystkiego, co zrobiliśmy. Dobrze, ale Pan Bóg kocha. Fajnie się o tym mówi, pewnie fajnie się tego słucha. Ale myślę, że wiele osób może sobie zadać pytanie i ja również to pytanie sobie zadawałem i przyznaję, że często jeszcze zadaję w niektórych sytuacjach. Skoro On mnie tak kocha, to dlaczego tak często tego nie doświadczam? Skoro Jego miłość jest niezmienna, trwała, ciągła, dlaczego jej nie czuję? Dlaczego jest tyle zła w moim życiu, tyle cierpienia? <clears throat> Skąd to wszystko się bierze? Otóż u podstaw tego wszystkiego zawsze jest grzech. Grzech, który jest powiedzeniem Panu Bogu nie. Grzech, który stawia tamę, który powoduje, że to słońce miłości Bożej, które świeci ponad nami, nie może przebić się ze swoimi promieniami, ze swoim ciepłem do naszego życia. <clears throat> Grzech To coś, co ja wybieram i stawiam się w miejscu Pana Boga. Chcę decydować o wszystkim, stawiam się w centrum, to ja wybieram, co jest dobre, co jest złe. Właściwie wszystko jest dobre, wszystko jest relatywne, wszystko mogę. Dlaczego nie? Bez przesady. <clears throat> Taki grzech stał się też przestrzenią mojego życia. Taki mocny grzech. Chcę się z wami podzielić czymś bardzo osobistym, ale wydaje mi się, że mam takie przeświadczenie. Pan Bóg wzywa mnie do tego, żeby dzielić się swoim świadectwem, żeby dzielić się tym, co niesamowitego zrobił w moim życiu. I też właśnie teraz chcę to zrobić. Otóż od najmłodszych lat, jeszcze będąc nastolatkiem, chłopcem, wszedłem mocno w grzech nieczystości, pornografię. I ten stan utrzymywał się bardzo długo. Próbowałem z tym walczyć, no bo też, co istotne, miałem obraz Pana Boga taki, że no On jest sędzią sprawiedliwym. Ukarze mnie za to, co robiłem. Więc bałem się po prostu. I próbowałem sam na własną rękę z tym zerwać. Oczywiście te próby z reguły spalały na panewce. Tydzień, dwa, miesiąc, no potem powrót jeszcze silniej, jeszcze mocniej. Co ciekawe, to w takim stanie swojego ducha, swojej grzeszności wszedłem w małżeństwo i tam ten grzech, z którym zaczynałem się oswajać po prostu, bo kiedy z czymś nie dajesz sobie rady, to zaczynasz sobie to tłumaczyć. Zaczynasz sobie tłumaczyć, właśnie pojawia się to kłamstwo, bo grzech to zawsze jest kłamstwo, zawsze to jest iluzja. Zawsze to jest jakaś maska, którą ubierasz, puder, który nakładasz na twarz, żeby jakoś sobie wytłumaczyć, żeby jakoś się odnaleźć w tej sytuacji, w której sobie nie radzisz po prostu. <clears throat> I ja też tak robiłem, bo przecież wszyscy to robią, bo przecież jestem dorosły, bo przecież facet potrzebuje i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ten stan się utrzymywał przez lata. Ale grzech nie jest nigdy moją tylko osobistą sprawą. Grzech zawsze sprawia, że są konsekwencje. Grzech zawsze rozlewa się na innych. Tak jak miłość Boża jest za darmo, Tak, jeżeli chodzi o grzech, o wybór tego, co oferuje szatan, to zawsze są tego konsekwencje. Może na początku jest jakaś przyjemność, może na początku jest nawet fajnie, ale z czasem powoli, powoli przychodzą konsekwencje. Te konsekwencje sprawiają, że nasze życie się rozlatuje. <clears throat> Tak jak Bóg ze swoją miłością to życie, tak grzech to śmierć. Powolna, ale śmierć. Ta śmierć rozlewa się na wiele spraw. Ten grzech, mój grzech, rozlał się na moje życie małżeńskie. Zamiast położyć się z żoną i spędzić czas z nią, rozmawiając wieczorami, wybierałem internet. Siedziałem i gapiłem się na rzeczy, no, które były jakie były. Ten grzech powoduje, że zmienia nam się myślenie, zmienia nam się wyobrażenie o świecie. Jak młody człowiek ma postrzegać swoją żonę, jeżeli napatrzy się na jakieś no, spod skalpela piękności, nazwijmy to. <clears throat> Jak może z czułością podchodzić do swojej żony i podziwiać ją, kochać, jeśli traci energię i gapi się na pornografię. Ale kłamstwo powtarzane wszędzie, wokół, prawda, że to jest dobre. Seksuolodzy, którzy twierdzą, że tak, że to rozpala nawet związek i tak dalej, i tak dalej. Wiele takich głupot, prawda? <clears throat> Naprawdę wiele. A rzeczywistość jest taka, że człowiek coraz bardziej, coraz bardziej w to wchodzi, cierpi na tym jego życie rodzinne, oddala się od swojej żony. Tak było ze mną. Cierpi na tym relacja. Cierpi na tym życie religijne, cierpi na tym nasza wiara. Wiadomo, że jeśli musisz chodzić do spowiedzi co tydzień właściwie, to w pewnym momencie zaczynasz unikać tej spowiedzi. Jeśli idziesz do spowiedzi i na drugi tydzień już nie możesz iść do komunii, to stwierdzasz, że może chodzić co 2 tygodnie do kościoła, prawda, albo co 3, że nie trzeba zawsze. I tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Wchodząc w ten grzech, jakikolwiek by to nie był, ja mówię o swoim doświadczeniu tego grzechu akurat, nieczystości. Mówię Bogu nie i chociaż On ciągle mnie kocha, to przestaję doświadczać tej miłości. Zaczynam czuć się niegodny. Szatan podpowiada mi różne, różne dziwne rzeczy. Przestaję akceptować siebie, ponieważ się z czymś zmagam i gdzieś tam podświadomie wiem, że to nie jest dobre. Mimo tych wszystkich tłumaczeń, prawda, że okej, że wszystko jest w porządku i tak dalej, to jednak jest ciągła walka, prawda? Walka, która powoduje, że przestaję się akceptować. Grzech wmawia mi, świat, który proponuje ten grzech, wmawia mi, że to jest wybranie wolności, że ja jestem wolny, prawda? Mogę wybierać przecież, nie? Nie muszę być stłamszony tymi jakimiś tam kościelnymi regułami, prawda? Mogę wybierać, to mi się należy. Tylko że tak naprawdę za tym idzie straszna utrata wolności. Bo w pewnym momencie zaczynam musieć to robić, nawet kiedy nie chcę. Więc grzech jest często właśnie czymś takim, utratą wolności, mimo pozorów tej wolności. <clears throat> <clears throat> Dlaczego gdzieś tam na początku mówiłem o tym, że zresztą w podręczniku możemy przeczytać, że ten tydzień o grzechu to jest tydzień dobrej nowiny, poznawania dobrej nowiny o tym, że jesteśmy grzesznikami. Otóż gdybym ja gdzieś w pewnym momencie mocno nie doświadczył tego, że to mnie zabija, że to zabija moją rodzinę, że to zabija związek z moją żoną, że niewiele brakowało, abyśmy się rozstali. Gdyby nie to wszystko, to nie byłbym w stanie z tego wyjść, po prostu. Ale nie, że wyjść sam, bo tak jak już wcześniej powiedziałem, wielokrotnie próbowałem. Uświadomienie sobie tego, że jestem grzesznikiem, tak, jestem słabą osobą, jest niesamowitą sprawą. To jest rewelacja, to jest eureka.
Bo tak jak alkoholik nie uświadomi sobie tego, że ma problem z alkoholem, tak jak człowiek, który jest chory, nie dowie się, nie zrozumie, nie uświadomi sobie, że jest chory i potrzebuje lekarstwa i że sam sobie z tym nie poradzi, że potrzebuje specjalisty, tak właśnie jest z każdym grzechem. Jeżeli nie uświadomimy sobie, że tak będąc grzesznikami, będąc słabym człowiekiem, potrzebujemy lekarstwa, potrzebujemy lekarza, to Pan Bóg nie jest w stanie nam pomóc. Tak jak w tej opowieści, w której król uwalniał co roku przestępców i wszedł do celi, jak to robił co roku, i pyta pierwszego, co masz mi do powiedzenia? Oczywiście jestem niewinny, to pomyłka. Nie? Drugi, ja jestem niewinny, to ktoś zeznał przeciwko fałszywie, przeciwko mnie. Pyta się trzeciego, który siedział w kącie, nie odzywał się, a ty nic nie mówisz? Ja jestem mordercą, ja zabiłem, nie jestem godny, żebyś mi, Panie, pomógł. Zdenerwowałem się, zrobiłem głupotę, straszne głupstwo, tracę panowanie w niektórych sytuacjach, skończyło się to dramatem. Król pomyślał i uwolnił tego, który był mordercą, który przyznał się, że jest mordercą. Kiedy inni zaczęli protestować, król zwrócił się do nich: ale ja przyszedłem uwolnić przestępcę, a wy jesteście niewinni. My często właśnie tak stajemy przed Panem Bogiem. Stajemy, zakładamy maski, udajemy, odsuwamy gdzieś daleko, daleko problemy, rzeczy, które nas niszczą, które nas zabijają. Ile jest takich rzeczy? Zastanów się teraz dzisiaj, przez najbliższy czas, ile jest takich rzeczy, które gdzieś podświadomie czujesz, że cię niszczą, że cię zabijają. Ale tak głęboko już w nie weszłeś, tak głęboko gdzieś przypudrowałeś tą całą sytuację, że nawet już tego nie dostrzegasz. <clears throat> Pan Bóg ze swoją miłością jest tą receptą, która jest wypisana właśnie na nasze wszelkie schorzenia. W następnym tygodniu będziemy o tym jeszcze szerzej mówić. Ja doznałem niesamowitej Bożej miłości właśnie w tym swoim upodleniu. Kiedy uświadomiłem sobie, jak jestem słaby, jak jestem mały, jak sobie nie radzę. Kiedy uświadomiłem sobie, że przecież tyle lat już gdzieś tam próbuję za Panem Bogiem podążać, tyle lat próbuję rozwiązywać swoje problemy sam, prawda? I to nie działa.
A Bóg cały czas jest, cały czas pragnie mi pomagać i przede wszystkim cały czas mnie niesamowicie kocha. Nawet w tych najgorszych moich grzechach. Naprawdę najgorszych. Wiele jeszcze bym chciał powiedzieć. Wiele jest rzeczy, które gdzieś tam kołaczą w mojej głowie. Nie wszystko naraz. Nie chcę, żebyście też mieli za dużo tego wszystkiego. <laughs> Każdy z nas ma swoje sprawy, swoje dylematy, swoje obowiązki. Przyglądajmy się swojemu życiu, przyglądajmy się temu, co robimy. A pamiętajcie, jeśli będziemy się zbliżać do Pana Boga, to będziemy widzieć więcej. Jeżeli będziemy pozwalać Mu działać, to będą otwierać się nasze oczy. To tak jak z tym ciemnym pokojem, w którym człowiek potyka się o pewne rzeczy i to boli, ale w ten sposób gdzieś czuje, że są tam jakieś przeszkody. Natomiast im więcej światła wpada do tego pokoju, a Bóg jest właśnie takim światłem, tym więcej tych przeszkód dostrzegamy, tym bardziej ten pokój możemy poukładać. A jeżeli to światło zacznie naprawdę prawdziwie świecić w naszym życiu, to dostrzeżemy nawet kurz na półkach i będziemy wreszcie mogli oddychać. Będziemy mogli oddychać prawdziwie. Jak zdrowi, kochani, jak zdrowe, kochane dzieci, dzieci Pana Boga. <laughs> Z Panem Bogiem życzę Wam wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że uda Wam się jeszcze dzisiaj odsłuchać tego na YouTubie. Link zamieszczę. I że zobaczymy się dzisiaj. I troszkę się podzielimy, bo ja też potrzebuję Waszego świadectwa, ja też potrzebuję Waszego widzenia świata. Człowiek, gdy jest sam, widzi tylko tymi oczyma, które i tak są przymglone. A tyle wokół jest innych par oczu, które widzą świat pięknie, inaczej. Liczę na Was. <laughs> Z Panem Bogiem i do zobaczenia dzisiaj. Amen.